Siemanko, siemanko, w piątek o 19 ruszy kolejna nowa promocja w EA FC 25. Nazywa się ona Track Stars i jest to nowa promocja, można to tak nazwać, ponieważ takiej nazwy jeszcze, jeśli chodzi o promocję w EA FC czy FIFA, nie było. Aczkolwiek chodzą już słuchy na Twitterze, że ta promocja będzie mniej więcej wyglądała podobnie jak promocja Headliners, która była jeszcze w FIFA 22. I ta promocja polegała na tym, że zawodnicy mogli dostawać upgrade'y w zależności od wyników ich drużyn klubowych, aczkolwiek tutaj w tej promocji będą zawarci również bohaterzy, także jeżeli to będzie w ten sposób zrobione, że będą i bohaterzy, i normalni zawodnicy, no to ci bohaterzy dostaną przypisany jakiś klub, w którym wcześniej grali, w którym zasłynęli, <laughs> że tak powiem, i na podstawie wyniku właśnie tego klubu będą dostawali ewentualne upgrade'y. Tak wyglądali zawodnicy właśnie z FIFA 22 z promocji Headliners, którą na podstawie tego, co czytałem na Twitterze, ma wyglądać ta nowa promocja Track Stars. Nawet widać po wyglądzie kart i kolorystyce, że jest dosyć podobna właśnie do tych kart Track Stars. Także domyślam się i inni użytkownicy Twittera też, że to będzie właśnie na tej samej zasadzie. Jeżeli karty będą się ulepszać, naprawdę będzie fajna, fajna sprawa, aczkolwiek trafić te karty i tak jest bardzo ciężko, a tym bardziej ciężko będzie trafić bohaterów, tak jak było teraz podczas Centurionów, gdzie naprawdę ciężko było jakąkolwiek kartę specjalną trafić, a tym bardziej właśnie ikonę. Także tutaj na pewno nie będzie za łatwo, ale zobaczmy właśnie, jakich zawodników już mamy w przeciekach, jeśli chodzi właśnie o tą nową promocję. Jeśli chcesz kupić monety do FC25 w szybki i bezpieczny sposób, U7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. W dodatku przy zamówieniu 300 tysięcy monet bądź więcej, zgarniesz więcej monet niż zamawiałeś. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe 6% zniżki. Link w opisie. FUT Sheriff na Twitterze już wrzucił przecieki odnośnie bohaterów, jakich dostaniemy właśnie w Track Stars w tej nowej promocji. Przede wszystkim mamy Davida Ginolę, jakby on w ogóle potrzebował jakiejś lepszej karty. Ta karta i tak na rynku kosztuje bardzo, bardzo dużo. Do tego mamy Lucio, jednego z najlepszych obrońców w grze. W dodatku jeszcze z takim upgrade'em czy do tempa, czy do defensywy i fizyczności, no to będzie po prostu ściana nie do przejścia. Mamy też drugiego obrońcę Cordobę, bardzo szybki, 87 tempa. Oczywiście statystyki są prognozowane, także delikatnie mogą się różnić od finalnych kart, jakie dostaniemy w piątek, aczkolwiek mniej więcej podobnie powinny wyglądać. Mamy też Cole'a, mamy Okocze, mamy Donovana, mamy Juliego i mamy QL-a, także mamy kilku obrońców, mamy kilku skrzydłowych, żadnych bocznych obrońców, ale myślę, że dla każdego coś dobrego. Też nie wiem do końca, jak wyglądać będą playstyle tych kart. Oczywiście są tutaj prognozy, aczkolwiek finalnie może być troszeczkę inaczej, że troszeczkę pozmieniają te playstyle i wtedy te karty mogą wyglądać zupełnie inaczej i być bardziej grywalne niż w tym tutaj przewidywaniu. Jeżeli chodzi o piłkarzy, mamy tutaj Van de Vena, <laughs> czyli jednego z najszybszych obrońców w grze. W dodatku tutaj jeszcze z tym upgrade'em i z playstylem, z plusem, to będzie naprawdę jedna z najlepszych kart na obronie, w dodatku pewnie jedna z najdroższych, no może poza specjalnym Van Dijkiem, tym Road to the Final, który tam kosztuje ponad 4 miliony, no to Van de Ven może być troszeczkę tańszy, ale jak dobra jest ta karta, to chyba wie już każdy, bo każdy chyba zdążył nim zagrać, bo to jedna z najbardziej popularnych kart, jeśli chodzi o środek obrony właśnie w tej edycji. Federico Chiesa również ma dostać kartę specjalną. Tutaj niewielki upgrade względem jego złotej karty, aczkolwiek i tak Liverpool grając tak jak gra, jeżeli te karty będą się ulepszać, no to mam pewność, że ten Chiesa dostanie przynajmniej jeden czy tam dwa upgrade'y, w zależności oczywiście od czego będą liczyć te upgrade'y, czy to od strzelonych bramek, czy to od zwycięstw i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, dowiemy się pewnie dopiero w piątek, jak to będzie wyglądało, ale na tą chwilę, z tego co wiemy, mają się ulepszać, tak więc Chiesa nawet w tej wersji 86 myślę, że może liczyć spokojnie na jakieś upgrade'y. Również wyciekła karta Rubena Diasa, który ma się pojawić w SBC, nie w paczkach, tylko właśnie w SBC do zrobienia. No tutaj z tym playstylem i z tymi statystykami, jeżeli tak będzie wyglądać ta karta i będzie się jeszcze ulepszać, to będzie jeden z droższych również obrońców w grze. Oczywiście świetne linki Premier League, Manchester City. Tak więc tutaj, jeżeli wyjdzie ta karta w SBC, to na pewno sporo foderu będzie potrzeba, żeby tą kartę zrobić. Jak ciężko jest o foder w tej edycji gry, chyba wie też każdy, kto już troszeczkę pograł. Ja mam problem, żeby skończyć Rafinie, do którego potrzeba 9 składów. Jestem w połowie, tak więc jak go skończę, będę całkowicie pewnie wyzerowany już z foderu, także raczej <laughs> ja żadnego SBC przez najbliższy czas nie zrobię, ale jeżeli macie już jakieś foderki, czekacie właśnie na jakąś kartę, to może właśnie Ruben Dias będzie tą kartą, na którą warto będzie przeznaczyć swoje karty. Adeyemi to kolejna karta, która również dostanie wersję specjalną właśnie podczas Track Stars. 84 overalla, wiadomo, Adeyemi ma już nawet informa, ale tutaj już praktycznie maksymalne tempo. Jeżeli będzie jeszcze upgrade'owalny, no to tutaj jeszcze ten dribbling pójdzie do góry, strzelanie, podania, które też by się przydały troszeczkę podnieść, ale ta karta będzie na pewno nie do zatrzymania na skrzydle. No z takim tempem, ja mam jego informa, kiedyś go trafiłem w jakiejś rozbudowie i naprawdę czuć to tempo na jego karcie, do tego ma jeszcze te style gry do biegania, no to ta karta będzie naprawdę mega, mega szybka. No i oczywiście Theo Hernandez, którego można było już jakby wydedukować z tego loading screena, który się pojawia, <clears throat> gdy logujemy się do gry. Także Theo Hernandez również dostanie kartę specjalną. Jak dobry jest Theo Hernandez na lewej obronie, wie <laughs> chyba już też każdy, który się z nim zetknął, czy to w fut Champions, czy Rivalsach. Nawet jego złota karta, myślę, że jeszcze przez dłuższy czas będzie cały czas bardzo dobra. No tutaj jeszcze po tych upgrade'ach, no to będzie po prostu lewy obrońca Przynajmniej na kilka miesięcy spokojnie będzie można nim grać, ale biorąc pod uwagę jego cenę, jego złotych kart, czy tam informa, no to ta karta, która wyjdzie w piątek, to będzie mega, mega droga karta, o ile oczywiście pojawi się na rynku. Ja gram na PC i często właśnie tych najlepszych kart nawet na rynku nie ma. Kolejny Amerykanin, tym razem bohater, również będzie do zrobienia w SBC podczas tej promocji. Beasley może grać na lewej obronie, na lewej pomocy. Zobaczymy, jakie dostanie tak naprawdę upgrade'y. Aczkolwiek no fajny link do tego, żeby połączyć innych graczy właśnie z USA, bo dosyć dużo tych piłkarek zwłaszcza pojawia się właśnie z USA, także jeżeli ktoś właśnie potrzebuje zgrania właśnie narodowościowego, bo ligowego oczywiście tutaj się nie da połączyć kobiet z mężczyznami, ale przynajmniej narodowość się zgadza, także jak będziecie potrzebować właśnie do linkowania Amerykanów czy Amerykanek, no to Beasley będzie fajną opcją, na pewno <laughs> będzie bardzo szybki, czasami to wystarczy na lewej obronie, a jeżeli gracie w pomocy, no to też ma 4 gwiazdki na 4, także też powinien sobie spokojnie poradzić. Na chwilę obecną to wszystkie przecieki, jakie udało mi się znaleźć na Twitterze. Na pewno w ciągu najbliższych godzin pojawią się jeszcze inni zawodnicy, bo na pewno jeszcze troszeczkę ich brakuje, żeby złożyć pełen zespół nowej promocji, także na pewno jeszcze ktoś dojdzie, ale na tą chwilę to będzie wszystko. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia, do zobaczenia, cześć!